Witajcie, towarzysze, w kolejnym odcinku z Workers and Resources Soviet Republic. I ja wam muszę coś pokazać, coś co znalazłem. Klikałem sobie po wagonach w tym kolejowym centrum dystrybucyjnym i uwaga, czy wy jesteście na to gotowi? Ubrania 200 tysięcy rubli. Dalej, to nie wszystko. 512 tysięcy rubli, 512 tysięcy, 512. Dalej, kolejny wagon 512 oraz kolejny 512 tysięcy rubli. No a parę odcinków temu, jak sprawdzaliśmy statystyki, to właśnie się zastanawiałem, czemu my wydajemy tyle na te ubrania, więc jest odpowiedź, po prostu kupujemy je i trzymamy w kolejowym centrum dystrybucyjnym. A czemu ja w ogóle klikałem w te wagony? Ponieważ przed odcinkiem chciałem naprawić problem tutaj. Nie możemy produkować żywności, ponieważ brakuje płodów rolnych. Mamy tutaj przypisany KCD Import Export, mamy lokomotywy, które nic nie robią, no i właśnie, zastanawiałem się, czemu one nie chcą jechać. Także co ja teraz muszę zrobić, bo na pewno nie odrzucę tego ładunku, absolutnie, tutaj jest za dużo pieniędzy. Ja bym to chciał wywieźć za granicę, tylko w takim razie będzie mi potrzebna jakaś lokomotywa. Okej, tutaj taką mamy. Tylko może w tym momencie pozbądźmy się tych wagonów, przenieśmy je sobie gdzieś tam na przykład na dół, da się tak? Okej, to mi się udało, także teraz bierzemy tę lokomotywę, przypisujemy to sobie tutaj i dalej gdzie to chcemy wywieźć? Na razie tak naprawdę możemy do tej lokomotywowni. Okej, tylko ja tu jeszcze muszę ustawić, co my dokładnie mamy brać. Możemy na przykład wejść tak, wagon towarowy i to był chyba ten 11270, czyli bierzemy tylko takie. Pozostałe wagony tam mogą zostać. Okej, także to uruchamiamy i niech on mi tam jedzie. No i też się tak zastanawiałem nad jedną rzeczą, ponieważ w tym mieście to oni są głodni. Możemy to sprawdzić. Na przykład tutaj 44% zadowolenia, 114 obywatelom brakuje żywność, ponieważ tego nie ma tutaj w tym sklepie obok. My tę żywność dostarczamy takim małym centrum dystrybucyjnym. A tutaj kawałek obok mamy coś takiego dużego, co tak naprawdę bierze żywność, bierze alkohol i przewozi na tamtą stację. Zobaczcie, ile tutaj mamy ciężarówek i one są po prostu nieużywane, a tutaj stoi teraz tylko jakaś taka jedna. Coś mi się wydaje, że ja już to kiedyś robiłem, że na początku to było odpowiedzialne za sklepy, a tamto za republikę. Chyba tak. Także z powrotem musimy do tego wrócić. Postawmy sobie może takie darmowe tutaj, po to, żebym ja nie stracił tych ustawień, czyli kopiujemy sobie to, wklejamy do tego. Dalej, co mi jeszcze będzie potrzebne? Ta nazwa. To ją też sobie możemy tymczasowo wrzucić na przykład tutaj, zgadza się. Teraz możemy wziąć na przykład ustawienia z tego, wkleić tu i tak naprawdę ja nie muszę za bardzo przestawiać pojazdów. One tak naprawdę mogą tam zostać, więc teraz bierzemy jeszcze tę nazwę, wrzucamy sobie tutaj, no i wchodzimy jeszcze do tego darmowego, bierzemy sobie to i oddajemy temu. Dobra, to sobie możemy zapisać, chociaż w tym najprawdopodobniej nie mamy jeszcze żadnych chłodni, więc może ja na przykład wezmę taki pojazd, spróbuję go przenieść tu. No nie, niestety nie mamy miejsca, także odstawmy go może na chwileczkę tutaj, Wejdźmy teraz z powrotem do tego. I co my tutaj mamy? Dwie takie chłodnie, więc zacznijmy może od tej, przestawiamy ją tu i teraz bierzemy jeszcze jeden taki pojazd. Jego możemy od razu przesłać tam, teraz stąd jeszcze jedna taka chłodnia i wrzucamy ją tutaj. No a tego, żeby się nie marnował, przesyłamy w to miejsce. Także tego budynku możemy teraz się pozbyć, niech on mi tutaj nie przeszkadza. Tak jeszcze sprawdzam, jakie tutaj mamy ustawienia. 80% dalej w barze, ale okej, w barze może być 10, później więzienie, dajmy troszkę więcej, 50, później pola magazyn, gdzie to jest? To jest coś takiego przed tym sklepem, okej, 70, później mięso, dajmy może 60, kolejny jakiś magazyn mięsa 90, potem 70 i tutaj już mamy raczej takie dosyć duże te procenty, chociaż jeszcze do tego domu dziecka też by można to zwiększyć, 60% i w tym domu dziecka też 60%. Więc mam nadzieję, że teraz oni będą troszeczkę chętniej wyjeżdżać. I może zrobimy jeszcze taką jedną rzecz, czyli ja bym się pozbył na przykład tej ciężarówki, tylko czy ja ją teraz gdzieś odstawię? Jak ona wygląda? 36%, 13 lat. Trochę szkoda byłoby mi ją złomować. Może przejdźmy sobie tu, ponieważ udało nam się wybudować już takie biuro budowy. O, oraz ten warsztat, także niech to jedzie do warsztatu. Chociaż nie, to się nie uda, bo tutaj jeszcze nie wybudowaliśmy drogi. Także ten pojazd sobie wrzucimy na razie tutaj i może wziąłbym na przykład jeszcze jeden. Tak, aż tyle tych zamkniętych skrzyni nie potrzebujemy. Zapraszam ciebie tutaj, kolego, ale teraz niestety chłodni wam nie kupię. Ale to czekajcie, zatrzymajmy sobie czas. Ja bym chciał zobaczyć teraz, jak to wygląda tutaj. Ten pociąg już dojechał, więc możemy teraz usunąć go z linii i przypisać mu nowy przystanek. Ty teraz jedziesz na ten skład celny i na nim masz zrobić wyładunek tylko tych ubrań, czyli zarobimy na tym prawie 3 miliony. No i świetnie, nie będziemy musieli brać kolejnej pożyczki. Aha, tylko że ty potrzebujesz jeszcze jakiś pierwszy przystanek. Możemy kliknąć w lokomotywownię? Możemy. Uruchamiamy. No i zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądało. Dojeżdżamy tutaj, sprzedajemy. Patrzcie, jak pięknie zarabiamy. 500, 700, 900, milion, milion 100, 200. Po prostu cudownie. Dobra, udało to się wszystko sprzedać. Teraz mamy 2 miliony 145. A jeśli chodzi o ten pociąg, to on już tak naprawdę nie musi mi wracać do tej lokomotywowni, tylko wyślijmy go może tutaj. Tak, bo ja jednak potrzebuję te wagony, żebyśmy mogli zamawiać te płody rolne. No bo bez tego to nie będziemy niestety mieli żywności, a na własne to musimy jeszcze troszeczkę poczekać. No a skoro mamy pieniądze, to ja wracam teraz do tego centrum dystrybucyjnego i kupimy sobie w takim razie te chłodnie, czyli takie największe, jedna taka oraz druga. Więc jeśli tylko będziemy mieli tutaj mięso, będziemy to mogli rozwozić po naszym mieście. Pisaliście w komentarzach, żebym zajął się turystyką, bo na tym się podobno fajnie zarabia. Jak to wygląda? Tutaj mamy 40 turystów, dalej na tym przejściu 10. A ile my w ogóle teraz na tym zarabiamy? 288 tysięcy w poprzednim miesiącu. No w sumie można by nad tym popracować. A jak wyglądają na przykład te nasze hotele? Zameldowani turyści są, Mamy nawet jeszcze troszkę miejsca. Dalej, tutaj. Też jakieś miejsca niby są. W tym miejscu obsługa hotelu jest, turystów nie ma. Tylko pytanie, czy tam w ogóle ci turyści mogą podejść? No właśnie, nie mogą. Bo turystów to my wysadzamy na tym przystanku, no i oni niestety tam nie podejdą. Tylko jak to teraz zrobimy? Czy przeprowadzamy jeszcze jakąś ścieżkę, czy na przykład damy jakiś dodatkowy autobus, który by się zatrzymywał tu? Na razie to ja bym może spróbował wybudować jakąś ścieżkę. Czy udałoby się to zrobić jakoś na przykład tutaj na dole? Da się to jakoś wygładzić? Coś za bardzo prawy przycisk tutaj nie pomaga. Okej, także może spróbuję to przeprowadzić jakoś tak po tej linii. Chociaż tutaj i tak będziemy musieli trochę skręcić, żeby na przykład podejść do tego i też ten prawy mi nie chce pomóc. To znaczy możemy to spróbować zrobić tak. I tutaj na przykład teraz jakieś takie wejścia, powiedzmy po schodkach. Okej, niech to tak wygląda. No i teraz stąd powiedzmy, że jakoś sobie tak skręcimy. No i możemy podłączyć się tutaj. Także teraz już zasięg na pewno powinien być. Zgadza się. Przypisujemy sobie te ścieżki i oni to raczej powinni szybciutko wybudować, bo nic ciekawszego teraz do budowy w tej stolicy nie ma. No a żeby tych turystów brać trochę więcej, to ja bym chciał jeszcze zerknąć na ten nasz autobus. Gdzie on jest? Tutaj, Blunixgrad, skład celny, przystanek turystyczny. Tam jeżdżą dwa autobusy, ale autobusów to ja mam teraz nadmiar, także przypiszmy sobie jeszcze ten oraz na przykład taki drugi. No i skoro chcemy ich ściągać więcej, to ja bym spróbował jeszcze włączyć takie badanie. Gdzie ono było? W tej siedzibie partii? Tak, kampania reklamowa w krajach radzieckich. Zwiększmy tutaj liczbę naukowców i niech oni mi to szybciutko przebadają. Jeszcze jak patrzę do tego hotelu, to my tutaj nie mamy ani żywności, ani alkoholu, ani mięsa. Czyli musimy przypisać jeszcze jakieś centrum dystrybucyjne, na przykład to. Mamy tu 8 podłączeń, także jeszcze to można by tu przypisać. A w tym miejscu tutaj się zgadza, tutaj też powinno być dobrze. Takie hotele to ja bym też spróbował postawić może tutaj w Nowej Hucie. Zacznijmy od czegoś takiego dwugwiazdkowego. Ilu ich się tutaj zmieści? 84, 70 albo 30. Weźmy może taki środkowy. Postawimy go na przykład tutaj przy tym wiadukcie. Może ja sobie go odbiję lustrzanie i spróbujemy tu wstawić jeszcze taki jeden. Czyli coś takiego tutaj obok. Dalej, spróbujmy może też coś trzygwiazdkowego. No i weźmy może taki duży, czyli na 200 turystów i tutaj ten zasięg na stację też będzie. No i taki hotel postawiłbym jakoś tak, chociaż my serio musimy uważać na te pieniądze, bo znowu mamy zero i znowu nie będziemy mogli spłacać tych naszych kredytów, ani zamawiać prądu. Ajajaj, niedobrze, czyli co? Kolejna pożyczka, tak? Czas trwania 5 lat, ilość 2 miliony, bierzemy pożyczkę, ale już niedługo powinno być lepiej. Będziemy zarabiać więcej na turystyce, niedługo też powinny się pojawić własne płody rolne oraz własne części mechaniczne. Także jeszcze chwileczkę i będziemy mogli to spłacać. No a wracając do tych hoteli, to możemy spróbować też postawić coś czterogwiazdkowego. Aha, i w tym momencie ja straciłem wszystkie te pieniądze. Co my teraz zaimportowaliśmy?
Musimy to sprawdzić, żeby to znowu nie było tak, że my zamawiamy jakieś ubrania. Co wy tutaj robicie? Elektronika 2 miliony, ale po co wam tyle tego? Ja teraz potrzebuję przede wszystkim płody rolne. Ty chcesz to wyładowywać w Warszawie na kolejowej stacji towarowej. Tam się serio zmieści tyle elektroniki? Tutaj mamy alkohol, żywność, tutaj takie rzeczy, a w tym magazynie no niby trochę się tego zmieści. Ale to nie jest dobry pomysł, żeby teraz aż tyle tego zamawiać. Gdzie my mamy te stacje? Czy to jest to? Tak? Chwila, chwila, ja tutaj nie chcę zamawiać elektroniki, żeby znowu nie było tak, że ten pociąg mi pojedzie i będzie trzymał tę elektronikę czy tam ubrania w tym budynku. Skąd ty jesteś, kolego? Okej, bo ty jesteś z tego drugiego centrum dystrybucyjnego, ale to ono nie powinno tego zamawiać z zagranicy. Blunix Grad skład celny, właśnie, ja tak naprawdę to wszystko już powinienem wyłączyć. To centrum dystrybucyjne odpowiada tak naprawdę tylko za transport pomiędzy różnymi budynkami, ale naszymi. Nic z tym nie mamy importować ani eksportować, więc co ja teraz mam zrobić z tą elektroniką? No chyba jej nie będę teraz już sprzedawał, chociaż z drugiej strony, no można by to niby zrobić tak, że podeszlibyśmy sobie tutaj i jakoś załadowali więcej nawet tej elektroniki. W ogóle chwila, nie ładuj ty tego dalej, tylko nie wiem, obrócić się go da, czy żeby jechał jakoś tam, odeślij do miejsca pracy. Tak, jego odsyłamy, żeby już więcej nie zamawiał, tylko będziemy mieli dokładnie taki sam problem jak na początku odcinka, czyli zostaną wagony z elektroniką w tym kolejowym centrum dystrybucyjnym. Tu się jakiś śmietnik pali, ale to już go ugaszą. No a żeby to nam tam nie zostało, to ja muszę cię niestety odesłać tutaj i potem zrobić dokładnie to samo co przedtem. Okej, więc teraz serio możemy wrócić do tych hoteli. Może jeszcze jakiś właśnie taki czterogwiazdkowy, tylko czy coś aż takiego wielkiego na 600? Może nie. Nie przesadzajmy na razie, tylko weźmy może taki na 150. Taki nam powinien na razie wystarczyć, czyli to stawiamy sobie tu. Dalej bierzemy taką drogę i przejedziemy sobie jakoś tędy, czyli to łączymy tak, to łączymy tak, no i tutaj robimy taki podjazd. Dobra, tyle na razie wystarczy, więc bierzemy dwójkę, zaznaczamy to, co się da i bierzemy też dziewiątkę, niech oni mi to szybciej wybudują. Jeszcze zerknąłbym może na jakieś chodniki, bo na pewno coś takiego dałoby się przeprowadzić tędy i dalej może podłączymy się jakoś do tej drogi. Czyli taki chodniczek tutaj na tyłach tego budynku, to możemy podłączyć dalej to. Później ten hotel oczywiście też może być podłączony, dalej może coś takiego. W sumie najpierw to może podłączmy sobie to, czyli jedno takie wyjście w tym kierunku, drugie w tym, no i wtedy to się tutaj ładnie podłączy. Coś takiego też możemy zrobić, no i na razie tyle mi chyba wystarczy, więc jeszcze raz możemy sobie tutaj przejechać. A czy chcemy budować helikopterami te drogi czy ścieżki? Może nie. Niech oni się teraz tym nie zajmują. Widzę, że ten pociąg już tutaj dojechał, także tworzymy sobie jeszcze taką linię. Na składzie celnym proszę zrobić wyładunek elektroniki. On już tutaj dojechał, teraz to rozładowuje, więc powinniśmy mieć te 2 miliony, które przedtem pożyczyliśmy.
Teraz może nie jedź do tej lokomotywowni, tylko po prostu wróć sobie tutaj. Jeszcze tak sprawdzałem sobie coś w tych okolicach i zauważyłem, że coś zepsułem. To miało być CD Żywność i Alkohol Republika, a to tak naprawdę zawozi mi teraz to wszystko do tych sklepów. Ja sobie tego tutaj nie skopiowałem, no właśnie, bo się dziwiłem, czemu ta ciężarówka podjeżdża tutaj, jak my mamy tak mało tej żywności. Dobra, także usuwamy wszystkie połączenia i robimy to po prostu tak. Ten magazyn, ten magazyn i dostarczamy to potem chyba do tego. Czyli w nim ma być wyładunek, tam trzymamy, no nie wiem, z 50% alkoholu oraz żywności, a w tych zostawiamy na własny użytek jakieś na przykład 20% żywność oraz alkohol. Czyli nadwyżki po prostu powinny być transportowane tutaj. Teraz przechodzimy do rzeczy, którą postawiłem w poprzednim odcinku, czyli do tych zakładów mechanicznych, bo one nam się już wybudowały. No i czego my tutaj potrzebujemy? Pracowników oraz stali. Czy pracownicy sobie podejdą? No niestety teraz nie. Ale czemu tak się dzieje? Coś tu chyba jeszcze musieliśmy dobudować. Już patrzę, co by się tutaj dało zrobić. To sobie możemy na przykład usunąć i teraz taką porządną ścieżkę przeprowadzić jakoś tędy. Coś to się za bardzo nie chce podłączyć. Okej, wyburzmy to. No i taka ścieżka musiałaby wyglądać tak. To sobie łączymy z tym. Dalej, tutaj możemy zrobić takie dodatkowe wejście. Tak. Później, co tu jeszcze musimy naprawić? Taka droga. Tylko wyburzmy sobie może ten fragment tutaj polny. Teraz przejeżdżamy z tym jeszcze dalej, ale to ja w takim razie muszę też usunąć tę ścieżkę. I dopiero teraz to sobie połączyć. No a to, żeby działało, też musi być podłączone, tylko ja to może na razie podłączę jakoś z tej strony, żeby tym już tutaj nie przeszkadzać w budowie. Wołamy tutaj dwójkę, także to powinni szybko wybudować. Dobra, czyli mamy takie przejście tutaj na drugą stronę i teraz łączymy sobie jeszcze jakoś jedno z drugim. Też to oczywiście rozpoczynamy, wołamy dwójkę i wiecie co, ja bym tutaj nawet zawołał dziewiątkę, czyli helikoptery do tego, do tego, do tego oraz do tego. Czyli teraz już raczej powinien być zasięg do tych budynków, nie ma go. No to jest ciekawe, bo jak to stawiałem, to właśnie specjalnie postawiłem to tak blisko, żeby oni tutaj mogli podejść i wydaje mi się, że jakieś zasięgi były. A jak na przykład sprawdzimy to sobie z tego budynku, to jak to wygląda? 400 coś metrów tu. No niedobrze, liczyłem na to, że właśnie uda się, żeby oni tam przechodzili. To znaczy, możemy zrobić jeszcze taką jedną rzecz, bo teraz to oni chodzą tak strasznie naokoło. A gdyby im zrobić jeszcze jakieś przejście tędy, to znaczy dałoby się je tak po prostu na pewno zrobić, czyli przez te tory. Ale takich rzeczy to ja bym wolał jednak nie robić. Czyli co? Bierzemy taki tunel, takie wejście do tunelu, no i spróbujmy to postawić jakoś tak. To sobie tutaj połączymy, chociaż nie dałoby się tego jakoś ładniej. Coś by się dało, więc niech to wygląda tak. I teraz takie wyjście zrobimy sobie jeszcze z tej strony. Niech to się łączy na przykład jakoś tak do tego i teraz weźmy sobie jeszcze takie przejście podziemne. Schodzimy pod ziemię, łączymy tutaj jedno z drugim. Okej, także to też sobie możemy rozpocząć wszystko. Zapraszamy biuro budowy do tego oraz do tego. No i zobaczmy, helikoptery pomogą, Coś nawet mogą pomóc, super. No i teraz ten zasięg już na pewno powinien być. Tak, z tych wszystkich czterech budynków. No ale zanim ten tunel się wybuduje, to minie jeszcze sporo czasu, więc może ja bym wziął na przykład taki jeden autobus i niech on mi jeździ z tego przystanku bezpośrednio do tego budynku. Na tym dworcu robimy załadunek tylko robotników, a tam robimy wyładunek. Dobra, to sobie możemy uruchomić, czyli pracownicy będą, będzie mi potrzebna jeszcze stal. Mieliśmy gdzieś tutaj taki budynek, tak? CD Stal i prefabrykaty Republika. Czyli na razie przypisujemy sobie to, ponieważ ten magazyn się jeszcze nie wybudował. Wy tutaj macie wyładowywać stal i ustawmy to sobie na jakieś może 80%. Mam tylko nadzieję, że my tutaj tę stal mamy. No coś jest, 113 ton, tutaj jakieś 28. Wy tutaj sobie radzicie, około połowa pracowników, a wydajność wynosi tylko 21%. Czego wam brakuje? Żelazo jest, a węgiel? No tego niestety jest mało. Tutaj 20 pracowników, dalej w tym miejscu 15. A jeśli chodzi o rudę węgla, no to też mamy. Także niestety za wolno to przetwarzamy. Taka huta stali potrafi zużyć 375 ton, a tutaj ile możemy wyprodukować? 200 plus 120, czyli 320, a my ten węgiel zużywamy też w elektrowni węglowej oraz tutaj w tej ciepłowni. W takim razie robimy teraz jeszcze coś takiego. Bierzemy taki budynek i postawimy sobie chyba drugi taki identyczny. Czy to nie będzie jakoś za dużo? Może ja bym to sprawdził jeszcze tu, czyli co my mamy do wyboru? Aha, albo coś takiego na 120, albo takie na 200. No i taki duży budynek to ja bym mógł postawić na przykład jakoś tutaj. Gdzieś to się dało. Coś na przykład takiego. Spróbujmy sobie wyrównać ten teren. Aha, i nie możemy postawić istniejąca infrastruktura poza granicami kraju. Może ja bym wyburzył jeszcze tę drogę, żeby ona mi teraz tutaj nie przeszkadzała. I spróbujmy to wstawić jeszcze raz. Może teraz się uda. Okej, jest zielone. Dobra, postawmy to. Zatrzymajmy na chwilę czas. Ja chcę zobaczyć, czy uda mi się na przykład podłączyć to. Dobra, to się uda. Dalej, kolejna ważna rzecz, czy będzie zasięg na ten przystanek tutaj? No tak po prostu nie będzie, ale wydaje mi się, że ten problem dosyć prosto rozwiążemy. Tutaj może chodniczka nie będę robił, bo mamy chodnik przy drodze, ale chodnik to przydałby mi się jakoś w tym miejscu, czyli może pozbędziemy się tego chodnika i teraz stąd przejdziemy jakoś tam, chociaż pod tym może być ciężko. Dobra, to musi wyglądać tak i teraz łączymy się z tamtym. I czy teraz stąd będziemy mieli zasięg na ten przystanek? Mamy. Super, w takim razie musimy jeszcze sprawdzić, czy uda nam się to podłączyć do tych wszystkich taśmociągów. Tutaj mamy wyjście. No i to by można postawić po prostu tak, czyli bierzemy ten węgiel, transportujemy do tego miejsca i dalej idzie sobie do tego magazynu. Tylko coś mi tu jeszcze nie wyszło, musimy pozbyć się tych połączeń i teraz coś takiego powinno się dać zrobić tylko z tego miejsca. Dobra, może być. No i jeszcze takie drugie połączenie będzie mi potrzebne do tego magazynu rudy węgla. No i to też się powinno udać bez problemów zrobić, czyli coś takiego i dalej drugie takie postawimy sobie jakoś tu i skoro idzie tak dobrze, to ja to spróbuję też postawić jakoś równo. Czyli co, na przykład coś takiego i Tego się możemy pozbyć, bo ten budynek jest podłączony tam. Dobra, więc co teraz? Bierzemy jeszcze taką drogę, to sobie próbujemy naprawić, czyli musimy przejść jakoś tak i teraz łączymy jedno z drugim. Do tego taka ścieżka, później to sobie też możemy tu podłączyć, tylko to nie musi być takie długie. No i co? Chyba mamy wszystko. Tak. Zobaczmy, czy da się to przypisać. Te taśmociągi na pewno, drogę się da przypisać, tutaj taśmociągi oraz ścieżka. No a tego budynku niestety teraz nie przypiszemy. W ogóle ile on będzie kosztował nas na przykład części mechanicznych? 5,7 tony. Dobra, także zacznijcie już to budować. A kto wie, może zdążymy wyprodukować jakieś własne części mechaniczne. Niestety znowu nie mamy pieniędzy. Mam tylko nadzieję, że znowu czegoś dziwnego nie zamówiliśmy. Bierzemy kolejną pożyczkę, tak, musimy to zrobić. I co? I w tym momencie my coś po prostu importujemy. Ja bym zobaczył jeszcze, jak to wygląda tutaj. No nie, teraz żaden pociąg tutaj nie stoi, także to raczej jakiś mniejszy import jakimiś ciężarówkami. Też widzę, że udało im się wybudować ten magazyn. Dobra, ustawmy sobie, że mamy trzymać tutaj tylko stal, czyli 100% tego i w takim razie przechodzimy sobie do tego centrum dystrybucyjnego, przypisujemy to, robimy tam wyładunek stali, dajemy tego dosyć dużo, czyli 80%, a to sobie usuwamy. Zawoźcie to bezpośrednio do magazynu. No i z tego, co tutaj widzę, to udało nam się wyprodukować już jakieś części mechaniczne. Super! Czyli one powinny teraz powędrować tutaj, a potem na tę stację. No to zobaczmy, jak to mamy ustawione. KCD Import Export. Włączamy sobie tutaj załadunek części mechanicznych i chcemy raczej brać tylko nadwyżki. I te nadwyżki idą po prostu na skład celny, czyli tutaj sobie ustawiamy wyładunek. Teraz wychodzimy z tego i bierzemy to centrum dystrybucyjne i zajmijmy się rozwożeniem tego po naszej republice. Czyli tutaj też ustawiamy sobie, żeby brać części mechaniczne i tak naprawdę możemy zabierać wszystkie. I teraz pytanie, gdzie my chcemy je dostarczać? Na pewno do Warszawy. Chociaż to już tak naprawdę mamy ustawione. Tak, Warszawa Kolejowa Stacja Towarowa jest wyładunek części mechanicznych. Dobrze, także to sobie możemy zostawić i w takim razie te części mechaniczne chciałbym wyładowywać też tu. Czyli na tej stacji robimy rozładunek części mechanicznych. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj mamy miejsce na to. Nie za bardzo. To jest żywność, tutaj jest mięso, no i właśnie, tu powinny być te części mechaniczne, więc wejdźmy sobie jeszcze w to, dajmy tutaj 20% i w takim razie na pozostałe rzeczy też 20%. Zgadza się? Nie, nie zgadza się, mamy 80%, więc powiedzmy, że będziemy czegoś tutaj trzymać więcej. Ok, powiedzmy, że tych części 30%. Dobrze to na pewno zrobiłem, bo teraz tutaj mamy po 22. Jeszcze te ubrania nam się nie mieszczą. Dobra, niech tu będzie 30. Ok, 28, w pozostałych 21, tu jakieś 31. Niech im już tak będzie. No a skoro te części mechaniczne będą w tym budynku, to ja się teraz powinienem przejść po wszystkich naszych biurach budowy I to sobie pozmieniać, bo my w tym momencie części mechaniczne bierzemy skąd? Magazyn 4. To jest coś takiego tutaj. My tu trzymamy tkaniny, części elektroniczne, części mechaniczne, czyli musimy je zamawiać tym czymś. Tego w takim razie już nie chcemy, to sobie wyłączamy i wracamy do tych biur budowy i przypisujemy części mechaniczne, proszę brać z tego magazynu. I tak samo sobie teraz zrobię w pozostałych. Stolicę mamy już ogarniętą, więc teraz przechodzimy jeszcze tutaj. Tylko skąd ja to dokładnie chcę brać? Czy z tego magazynu, czy na przykład stąd? Bo tu to my tak naprawdę bierzemy wszystko, co nie? Bo w tym KCD Import Export ja sobie tego niestety nie zmienię. Właśnie, bo my tutaj ładujemy alkohol, żywność oraz części mechaniczne. Ja bym chciał, żeby oni na przykład zostawiali troszkę tych części mechanicznych. W ogóle nie tutaj, tylko w tym centrum dystrybucyjnym. Właśnie, teraz się zgadza, mamy 0%, czyli zabieramy do innych miast cały alkohol, całą żywność. A jak zostawić teraz trochę części mechanicznych? No za bardzo się nie da, więc zostawmy sobie tutaj 10%. No i teraz podobnie jak w stolicy, ja się tutaj przejdę po tych biurach budowy i ustawię, że części mechaniczne bierzemy z tego magazynu. To już sobie poustawiałem, a w Warszawie to tak naprawdę nic nie musimy zmieniać, ponieważ części mechaniczne to my zawsze braliśmy z tego magazynu. Tylko teraz one nie będą już zamawiane z zagranicy, tylko będą przywożone z naszej fabryki. Co ja tutaj jeszcze widzę? Wybudowały nam się kolejne te biura budowy, chociaż teraz raczej jeszcze tego nie poustawiam, ponieważ nie mamy wszystkich dróg. W tym momencie to ja mogę spróbować jeszcze sobie jakoś tak przejechać, żeby oni na pewno to wszystko tutaj budowali. Ewentualnie możemy jeszcze wziąć takie helikoptery i tutaj przypisać sobie to, dalej ten budyneczek. Co jeszcze? Drogę możecie tutaj pomóc budować? No niestety nie. Widzę też, że mamy trochę zepsutych helikopterów, więc może weźmy sobie taką płytę postojową, to znaczy lądowisko dla helikopterów i coś takiego postawiłbym gdzieś tutaj przy tym warsztacie, żeby zawsze tam jakiś helikopter sobie mógł podlecieć. Niech to wygląda tak i do tego raczej super często nie będą jeździli, więc tutaj nam wystarczy taka polna droga. No a teraz musimy podjąć jeszcze jedną ważną decyzję. Czy ja chcę w ogóle sprzedawać stal? Takie zakłady mechaniczne mogą tego zużyć 22 tony, a tutaj ile możemy tego wyprodukować? 43. No ja bym chciał mieć coś takiego, że te zakłady mechaniczne pracują ze 100% wydajnością, po prostu tyle, ile dadzą rady, żeby mi tej stali przetworzyli. Więc ja bym jeszcze sprawdził sobie taką jedną rzecz. Skąd wy dokładnie bierzecie tę stal? Z huty stali? Chwila, chwila, czy to jest jedyne źródło? Tutaj są prefabrykaty, dalej jest jeszcze, okej, taki magazyn i to jest ten mniejszy. Czyli co, z tego dużego my w ogóle tego nie bierzemy. Może ja bym zrobił tak, bierzcie to też z tego dużego. Możecie brać tak naprawdę wszystko, pewnie. Tylko skoro robimy coś takiego, to ja muszę wejść jeszcze tutaj i zabronić im sprzedaży całej stali. Jak to wygląda w tym momencie? Okej, to już mamy ustawione, czyli zostawiamy te 20%.
Tak ma być. No i z tego co widzę, to teraz tutaj te otwarte skrzynie wyjeżdżają. Tak, te dwie pojechały, te dwie sobie zostały, ponieważ no niestety tej stali tutaj nie mamy, więc musimy jak najszybciej ją dostarczyć. No i chyba jeszcze niestety muszę wziąć kolejną pożyczkę, żeby mi to teraz nie upadło. Tak, 2 miliony i tam sobie wydajcie to na to, na co wam potrzeba. W ogóle jeszcze bym tak zerknął do tych pożyczek. Jak to tutaj dokładnie wygląda? Czy ja czasami nie chcę teraz czegoś spłacić? W sumie najlepiej to by było na przykład którąś z tych starszych, na przykład coś takiego. Należność 970 tysięcy, chociaż tutaj tak naprawdę mamy najniższy ten procent. Tak, potem dawali nam już na wyższe procenty. Może ja bym to na razie zostawił w spokoju. Jak serio będziemy mieli za dużo pieniędzy, wtedy będziemy myśleć o spłatach tego. No a zobaczmy, czy my mamy teraz więcej turystów. Jak to wygląda? 88. Genialnie. Skoro oni tutaj czekają, to znaczy, że te autobusy nie wyrabiają. Więc bierzemy sobie jeszcze tę linię i przypisujemy w takim razie te pozostałe dwa autobusy. Musimy jak najszybciej ich stąd zabrać, żebyśmy mogli na nich zarabiać. Czy ta ścieżka się już wybudowała? Niestety jeszcze nie. Czego wam brakuje? Roboczo dni oraz stali. Przypiszmy tutaj może helikopter z Nowej Huty. To na pewno powinno pomóc. No bo mamy tutaj pusty hotel, więc niech oni mi z tego korzystają, bo w tych to mi się mogą nie pomieścić. Też niestety tutaj nie mamy stali, tutaj nie mamy stali, tak? A stal bierzemy stąd. Kto się tym zajmuje? CD Stal i prefabrykaty Republika. No ale to działa, ktoś tutaj właśnie podjeżdża, także wolno, ale działa, na razie tego nie ruszamy. A czy mamy już jakieś zmiany, jeśli chodzi o zarobki z turystów? No, w poprzednim miesiącu 250, w tym już prawie 300 tysięcy. To mi się podoba, a wyobraźcie sobie, co będzie, jak uda nam się na przykład wybudować te wszystkie hotele tu. Wtedy to dopiero będziemy zarabiać. Też widziałem tutaj, że ogień zniszczył budynek. Pytanie, co tym razem? Zbiornik paliwa, ropy i to niestety ten z paliwem. No nie, taka rzecz nam się teraz wyburzyła. Co ja chcę z tym zrobić? To znaczy te wszystkie odpady to trzeba by chyba przewieźć na nasze wysypisko. W tym momencie to ja bym może na szybko spróbował wybudować tutaj jakiś nowy taki zbiornik. To chyba będzie najlepsze rozwiązanie, czyli to sobie stawiamy tak, możemy spróbować na przykład rozebrać tę rurę, a to no to na razie zostawmy. No i tym negatywnym akcentem w tym pozytywnym odcinku ja bym to zakończył. Więc mam nadzieję, że wam się podobało, udało nam się rozpocząć produkcję części mechanicznych, udało nam się ściągnąć trochę więcej turystów, no i jeszcze na początku odcinka znaleźliśmy troszeczkę pieniędzy tutaj, więc pamiętajcie o łapeczce w górę, trzymajcie się, do następnego razu, pa pa, cześć, cześć.